Dzień dobry Państwu.
Witamy, tutaj Marylka z Jurków, kabaretu.
Przemysław Sasza, Kabaret Jurki, dzień dobry, wieczór.
Tak przymykam usta, bo miałam ząb ukruszony.
Znany Wojtek Kamiński, Kabaret Jurki. Wszyscy jesteśmy z kabaretu Jurki i chcielibyśmy Państwa zaprosić na...
Festiwal filmowy.
Filmowa Góra.
Filmowa Góra. Bardzo serdecznie, ponieważ
Kino niezależne jest bardzo ważne, bo pomaga rozwijać się temu prawdziwemu kinu, temu
I zapraszamy niezależnie.
temu co w duszy gra, nie?
profesjonalnemu.
No.
Tak, i z kina niezależnego zazwyczaj wychodzą wielcy reżyserowie i oni później robią wielkie kino. Także weźcie udział w tym przedsięwzięciu.
No,
I na kinie niezależnym powinno wam zależeć, nie? A nie nie zależeć, nie? Żeby się nazwą nie sugerować. I jeszcze...
kino niezależne jest bardzo ważne, na przykład konsekwencją kina niezależnego na przykład też jest Terminator. Znaczy polega to na tym, że w końcu się skończył.
A ja chciałam jeszcze dodać, że my trochę liznęliśmy niezależnego filmowania w wytwórni IO. Kilkanaście lat temu zaczęliśmy się w to bawić i była to świetna przygoda. A z zależnym kinem to ja miałam trochę do czynienia i Sasza, bo ja film Wtorek Witka Adamka i... O Jezu, pana Witolda Adamka, bo tak nie przeszliśmy na ty. Witolda Adamka.
A ja kiedyś byłem w Elblągu.
I też w Rysiu mieliśmy takie epizodziki.
A mój dziadek był żołnierzem. Zapraszamy na Filmową Górę.
Ułanem! Zapraszamy.
Ja też zapraszam niezależnie.
Widać tego zęba? Nie, nie?
Nie, bo ukuszony.
Ząb. O!